Dobry wieczór, Natalia Kuźma. Znajdujemy się właśnie na konferencji Prime M M A, a właściwie już jest po i jest ze mną Wiola. Cześć.
A, witam cię bardzo serdecznie i wszystkich zgromadzonych.
E, powiedz mi, jak wrażenia po konferencji? Jak się czujesz?
Czuję się e, osobą, która nie powiedziała wszystkiego, ponieważ nie zdążyłam niestety powiedzieć wszystkiego, ponieważ po tym, co już usłyszała moja przeciwniczka, wyszła. Powiedziała, że to jest prawda.
Naprawdę wyszła? W sensie...
No, no wyszła, jak mieliśmy mieć face to face. E, chciałam, miałam, e, chciałam jej jeszcze po tym cage'u uświadomić, jak kolanem, to chciałam jeszcze jej uświadomić jeszcze bardziej ręką, e, że nie ma szans, lecz nie zdążyłam, ponieważ ona poszła po prostu do góry.
E, a czy zrobiłaś jakieś dymy na dzisiejszej konferencji? Bo niestety nie mogliśmy obejrzeć jej.
Jeszcze raz, przepraszam.
Czy zrobiłaś jakieś dymy na dzisiejszej konferencji?
A nie wiem, czy zrobiłam. No, ty, moim zdaniem to...
Nie tobie to oceniać.
Nie, nie mi to oceniasz dokładnie tak, jak to powiedziałaś. Myślę, że tak. Mimo że wszystko ja nie powiedziałam tego, co miałam powiedzieć jeszcze więcej, tak, bo no i temat e, jest dużo do powiedzenia. Teraz już mi tylko co ostatnie zostało, to mój Instagram, co na pewno się jeszcze na jej temat wypowiem, ponieważ to jest żenujące, co ona robi, jak przeciwstawia e, ludzi wobec e, swojego partnera, w sensie swojego partnera, z którym ma dziecko, tak? Mówi tylko taka, jaka jest wobec niej prawda, a tak naprawdę to nie jest żadna prawda. Znęca się psychicznie nad innymi ludźmi, dlatego wobec siebie nie ma nikogo. Nikt na Prime jej nie lubi, <laughs> zacznijmy od tego, z nikim nigdy nie przyjeżdża, ponieważ nikt jej nie lubi i nie chce, ponieważ jest taką hipokrytką i taką osobą, która jest po prostu nieznośna w towarzystwie i chcę e, wszystkim ludziom to uświadomić. I no myślę, że jeszcze na swój Instagram się na to wypowiem, ponieważ no już nie będzie kolejnej konferencji czy cage'u.
E, właśnie mi powiedz, skąd się wzięła taka nienawiść do twojej przeciwniczki?
Wiesz co? Nie jestem w stanie ci w ogóle powiedzieć dlaczego, ponieważ e, nie pamiętam. E, było coś, że ona coś udostępniała podczas, kiedy była coś tam na nagrywkach z Kainem, e, lecz coś zrobiła na Instastory, co mnie zdenerwowało, lecz no przepraszam, no nie jestem w stanie pamiętać, no, no nie pamiętam, co mnie zdenerwowało i skomentowałam to, lecz nie jestem, jak już mówiłam, w stanie powiedzieć co i no skomentowałam to, no i e, wtedy była jakaś spina, moim zdaniem wygrałam ją i wobec, wobec e, więcej, większości obserwatorów też ją wygrałam. E, no i potem się jakby to nie kontynuowałyśmy w żaden sposób temat i potem po prostu Wyszła walka.
A jak myślisz, e, kto ma większe jakby grono fanów, ty czy ona?
Oczywiście, że ja. Uważam, jej grono to polega na tym osobom, które moim zdaniem wierzą w to, co ona mówi. Czy w sensie jej grono jest bardzo małe. Jej grono, jak ona miała osiemdziesiąt siedem obserwatorów, mój pies miał więcej obserwatorów niż on, ona, przepraszam, ona miała więcej obserwacji na Instagramie niż, niż ona i bardzo dużo straciła po tym, co mówi na swoim Instagramie, co ludzie wysłuchiwali. Yy, właśnie to, co poruszyłam na pierwszej konferencji. Eee, lecz, no nie wiem, no moim zdaniem, no na live'ie oglądało ją pięćdziesiąt osób, no to, co ona ma na Instagramie, oglądało ją pięćdziesiąt osób, to jest nic tak naprawdę, rozumiesz? I tak naprawdę wszystkie jej live'y opierały się na tym, że ona się wyżala, mówi jak nie jest, a według niej jest. Eee, I tak naprawdę wszystkie komentarze były przeciw niej, rozumiesz? I ona wszystkie blokowała, więc...
E, właśnie, e, bo jak i ty, tak i ona macie coś wspólnego z kamerzystą. E, jaką jakby ona pełniła tam rolę? Jak jeszcze kamerzysta nagrywał jakieś filmiki i tak dalej.
Właśnie, jak ona tak uważa, ona była... To ona była pachołem, rozumiesz? Ona <laughs> była pachołem, jak uważa mnie. Ja uważam się za przyjaciółkę Łukasza, wspólniczkę, koleżankę, rozumiesz? Mhm. Ja z nim pracuję, to ja tak naprawdę z nim żyłam pod jednym dachem, to ja mu pomagałam, to ja mu robiłam obiad, to ja mu dałam szczoteczkę do zębów, to ja mu wybierałam ciuchy. Ona była tylko tam, żeby występować, skończyła się jej rola i sayonara, wypierdalaj, tak? I to ona nie była w żaden sposób przydatna, dlatego tam nie została. Ja byłam przydatna pod wielu e, rzeczami, e, dlatego tam zostałam. Ona nie była przydatna, dlatego tam nie jest i nigdy nie będzie. Była tylko na kilka odcinków. Ona zawsze się łapie tego, że Łukasz wybiera pachoły. To ona właśnie była tym pachołem, bo ona była na cztery odcinki, zagrała co miała, to co jej Łukasz kazał, zrobiła z siebie dziwkę i no, no wypierdalaj, wiesz o co chodzi. Ja byłam tam na dół, jestem dotąd z Łukaszem e, cały czas i będę cały czas, mimo co ludzie mówią, bo wiem jaka jest po prostu prawda między jakby nami, wiesz o co chodzi.
Właśnie jaką macie relację? Tylko koleżeńską?
Bardzo dobrą. My się taką mieliśmy relację na początku, e, po prostu stawała się coraz głębsza, ale nie w sposób jak, że coś z sobą robiliśmy, coś mieliśmy wspólnego w sensie płciowo, czy wiesz o co chodzi, jak to nam ludzie zarzucają, tak? E, no po prostu my się przyjaźnimy, mam relację bardziej jak matka z synem, rozumiesz?
E, a czy mieliście kiedyś jakiś e, bliższy kontakt taki intymny? Kiedykolwiek?
Nie, jakbyś znała Łukasza, to byś nie chciała z nim <laughs> mieć bliższy kontakt.
Dlaczego?
W sensie, ja go na tyle znam, Znam go z każdej strony, z tej złej i z tej dobrej, że po prostu sobie nawet nie wyobrażam sobie z nim być. To tak jakbyś była...
No ale nie musisz z nim być, tylko czy mieliście jakiś właśnie taki intymny kontakt?
Nie, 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 to nawet, nawet by mnie to chyba obrzydzało. I jego tak samo, i wiem, że jego tak samo, bo ani ja, ani on nie jesteśmy w swoim typie nawet, rozumiesz? Ani on jest, nie jest w moim typie, ani ja nie jestem w jego typie, ale mimo to wszystko się dogadujemy, mimo wszystko sobie pomagamy. On tak jak może jakby, mówię, z fejmem, ja tak jak mogę, to czyli, że mu gotuję i w ogóle i tak dalej. Eee, I dogadujemy się i, i jest dobrze po prostu. I myślę, że jakbym była tą osobą, która z nim współżyła, to nie miałabym z nim kontaktu, o tak. <laughs>
Dobrze, jeszcze mam takie pytanko na koniec. Czy po tej walce za tydzień, e, czy podacie sobie rękę?
Nie. Ja po prostu, ja wiesz co, ja dużo rzeczy, które chciałabym powiedzieć, nie mogę powiedzieć, bo to tyczy jej mm, rodziny i w ogóle i tak dalej. Mimo że to jest bardzo mocne, które e, moim zdaniem to trzeba byłoby poruszyć, ponieważ e, mi można dużo zarzucić rzeczy, ale nie takie jak jej. To nie mogę tego poruszyć, bo mnie i poproszono, i po prostu nie wypada, żeby niszczyć psychikę jakby jej dziecku, wiesz o co chodzi, i tak dalej, jej mamie, rodzinie i w ogóle. Ale jest dużo takich tematów, że po poruszenia, ponieważ się ona zachowuje w dużych kwestiach, których nie powinna odpowiedzieć. I ona jeszcze to pokazuje w ogóle na swoim story. Ona jeszcze to pokazuje. Jeszcze jakby nie pokazywała na to swoim Insta story i w ogóle, wiesz o co chodzi. To jeszcze bym zrozumiała, ale ona to pokazuje pry- wszystko pokazuje na story, na swoim Instagramie. Dla mnie to jest żenujące, że ona w ogóle takie rzeczy pokazuje. Ja rozumiem, problemy rodzinne, wszystko, każdy ma problemy rodzinne, ale żeby to pokazywać na Insta story i jeszcze ro- publikować, dokładnie tak jak powiedziałaś, i żeby jeszcze robić siebie ofiarę, mimo że moim zdaniem nie, nie jest, bo ona, bo rozumiem, każdy w czymś zawinił, ale żeby przyznać się do swojego błędu, to jest sztuka, a ona się nawet do swojego błędu nie umie przyznać, rozumiesz? Ona robi z siebie ofiarę na Instagramie, a każdy jest zły. A tak naprawdę dlaczego ona nie widzi swojego błędu? To jest pytanie. I
Może sobie uświadomi po walce, no.
nie. Ona jest takim typem osoby, że ona się, jeżeli ona na poprzednim cage'u uważała, że wyszła dobrze, bo ja to słyszałam od osób, które po chwili ją widziały, rozumiesz? I ona sama do mnie w ogóle podchodziła, do mojego chłopaka, wiesz co, podchodziła, żeby usunął e, lajka, który w ogóle był przed tym, zanim byliśmy w związku, wiesz o co chodzi? E, I ona rozmawiała z taką osobą jak mną, która jej przywaliła kolano i już wcześniej były sytuacje, że po prostu e, kontaktowała się z nią, w sensie, że e, rozmawiała, kiedy nikogo nie było, próbowała, wiesz co, nawet przy tym... A, tutaj już nie ma tego stołu. Rozmawiała z nią, o, musimy zrobić większe dymy, to ona Nic nie rozumie z tego, co ja mówię. Tak czy siak, obojętnie co ja bym powiedziała na nią złego, ona nic nie rozumie, rozumiesz? To jest osoba, której się nie przemówi, że ona robi źle. Ona uważa, że ona idzie w dobrym kierunku i chuj, no nie przemówisz jej, nie?
No czasami tak jest. No.
No czasami tak jest i w jej przypadku tak jest, więc obojętnie co bym powiedziała jej, teraz wyszła, bo wiedziała, że to jest prawda, wie, że ją dotknęłam w taki czuły punkt, bo chciałam w czuły punkt.
Taka igiełka. Taką igie- igiełkę sobie dałaś.
Taka, tak, yy, bo wiedziała, że to jest, bo myślę, bo no nie wiem jak ty myślisz, że osoba, która, jeżeli by mówiła nieprawdę, wyszłaby? Tak szczerze. Uważasz, że osoba, która, jeżeli by mówiła nieprawdę na jej temat, to wyszłaby ta osoba z konferencji?
No nie.
No nie. Czyli jednak moje sprawdzenia i tych osób e, są prawdą, bo normalna osoba by nie wyszła, ponieważ by się zaprze- e, by ciągle mówiła, że to jest nieprawda.
Coś się musiało...
A ona nawet nie zaprzeczyła, tylko poszła do góry. A na swoim Instastory po prostu mówi, że to Aaron się nią znęca psychicznie, a tak naprawdę to ona się znęca psychicznie, tylko dlatego, że Aaron jej nie pokochał. A sama powiedziała na poprzedniej konferencji, że nie jest w stanie ją ktoś zmusić do miłości.
Mhm.
Dlatego Aarona zmusza do miłości, rozumiesz?
No tak.
Rozumiesz? No, no i tyle, nie? To, że Aaron się interesuje dzieckiem, swoją dziewczyną, a nie nią, to nie znaczy, że ona się ma prawo jakiejkolwiek wrzucać psychicznie. Ona daje konwersację między ni- sobą a nim, które on tak naprawdę nic złego tam nie <laughs> robi. Naprawdę, to aż mnie śmieszyło, dlatego mnie to interesowało. Gdzie on tam nic złego nie mówi, po prostu mówi, że interesuje go dziecko, a nie ona, ponieważ jej nie kocha, nie? Rozumiesz?
No ale jednak dziecko to dziecko, jak skoro mają razem, nie, no to...
Ale to, to znaczy, że mają być sobą, jeżeli się nie kocha.
No nie, absolutnie, no ale dzieckiem może się interesować, tak, ale...
No, no właśnie. Ale on się dzieckiem interesuje i na przykład stawia z screeny z wiadomości, gdzie ona pisała do niej, że ich dziecko ma gorączkę. A sami potem pokazał screeny, gdzie pisał do mamy o tą gorączkę, kontaktował się z nią, połączenia, po prostu się nie chciał z Klaudią kontaktować, ponieważ ona nie jest... Um, jego, jej mama ogólnie jest, że ona ma prawe pełn, e, pełne prawo do dziecka. I on się nie musi z Klaudią kontaktować. Z prawnym rodzicem może się kontaktować. I on się kontaktuje, czyli z jej mamą. I on jej nie musiał wcale na to odpisać, po prostu zadzwonił do mamy, gdzie mi pokazał wykaz połączeń, pokazał mi wiadomości i że po prostu wtedy powiedział, że nic tak naprawdę nie było, mama dała, jej mama dała e, dziecku leki, wszystko było okej. I oni tak, tak, na, tak naprawdę widzi się z dzieckiem ten ojciec, kiedy po prostu nie ma Klaudii, ponieważ ona za każdym razem robi jakieś problematyczne sceny. Powiedział, że nie chce się widzieć przy nim, ponieważ po prostu to nie ma sensu, bo zawsze się to źle kończy i tak naprawdę nie widzi dziecka, tylko zawsze się kłócą z Klaudią, rozumiesz? To po prostu się widzi wtedy, kiedy Klaudii nie ma i może poświęcić czas dziecku, a nie tym, że się kłóci z Klaudią, bo to nie o to w tym chodzi, tak? A Klaudia to zawsze przedstawia w ten sposób, że Aaron jest ten zły, Aaron e, nie, nie chce dziecka, ble, ble, ble i ble, ble.
W najgorszym świetle.
Tak, a tak naprawdę to ona robi problemy.
Ona nie chce, żeby on się kontaktował z dzieckiem, bo on ją mają kochać, a nie dziecko. Rozumiesz? Ona ma takie podejście. I dużo osób, które by ją kiedyś obserwowało i widziało, przyznałoby mi rację, bo ja dużo zrobiłam złych rzeczy, ale nie takie jak ona. Są pewne granice po prostu i ona je przekroczyła.
Czyli pokażesz jej e, swoje miejsce w oktagonie.
Oczywiście, to o to się nie musisz bać.
A zrobi. A czy na zakończenie możesz jeszcze zrobić pozycję bokserską do kamery? Dobra, <laughs> dziękuję ci bardzo.
<laughs> Dobrze było?
Tak.
<laughs> Dobrze wyszło?
Dziękuję ci bardzo. Dobrze już, operator, <laughs> operator, dobrze.
Chyba kiwa, że dobrze to wygląda. <laughs> Operator. Dziękuję ci bardzo za rozmowę.
Dobra, dziękuję bardzo. Dziękuję.
Cześć.